Piękna plaża, upalna pogoda.
Przebieralnia.
I to miejsce. Mniej więcej to. To tutaj około miesiąc temu zakopaliśmy skarb. Tym wielkim skarbem był
Była paczka po kolorowych żelkach z kamieniem, liściem i patykiem w środku.
taka malutka. Tak. Więc to było mniej więcej tutaj. My kopiemy.
Tak. Widać to.
Jest. Tak długo się wtedy z tym męczyliśmy. Chcieliśmy to nagrać, ale no bo nie mieliśmy...
Nie wyszło. Kamera nam się rozładowała.
No. Dobra. Teraz trzeba to tak ładnie odkopać, Felek. Dobra. I teraz ściągniemy. <laughs> Kawałek ziemi urwaliśmy. No, jest taki jakby kawałków. Widzicie, to aż mokro takie to. No i teraz to odkopiemy. O. Widać, jest tu ten papierek, ta paczuszka.
Popatrzmy, czy coś jest w środku.
Tak. Test. Znaczy, takie coś leżało. Jest liść, trawa.
Tu mamy trawę. To jest trawa. A znaczy liść trawa.
Bo one już są takie, wiecie, stare, dlatego one są takie...
Nawet się nie zasuszyły, bo tam były mokre.
No, jesteśmy na plaży.
Kamień. A coś jeszcze było? Chyba nie.
Kamień. Tyle.
Tyle.
Jest ta trawa, liść, kamień i paczka.
Liść też nie jest zasuszony.
Mówiliśmy, że z takim czerwonym, malutka od kolorowych żelek. No więc znaleźliśmy to, nasz skarb. Oj, palec.
Tak, był tutaj. Koło przebieralni.